Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj, <coughs> przepraszam, ostatnia część listów apostoła Pawła, listy pastorskie, pierwszy i drugi Tymoteusza oraz Tytusa. Listy, które bardzo lubię, listy, które pomagają w służbie. Dodam, że właśnie te listy pastorskie, można by powiedzieć dzisiaj, dzisiejszym językiem, to są listy przywódcze, listy bardzo osobiste, listy, które moim zdaniem w pierwszym rzędzie kierują się zawsze w swoim zastosowaniu do przywódców Kościoła. Także wtórnie tylko są to listy skierowane do wszystkich członków Kościoła, natomiast w takim pierwszym odniesieniu swoim one uczą, jak być przywódcą. I myślę sobie, że samo w sobie to, że trzy listy, czy księgi Nowego Testamentu są poświęcone przywódcom, świadczy o pewnym ważnym Bożym zamyśle, mianowicie o tym, że zależy mu na tym, żeby to przywództwo w Kościele było bardzo konkretne, bardzo wyraźne. Można by powiedzieć, że to, co czytamy w tych trzech listach, jest jakimś rozwinięciem tego, o czym mówi Pan Jezus, pewnych zasad, zasad posłuszeństwa Ojcu, zasad ofiarności, noszenia krzyża, czyli tych wszystkich takich, można powiedzieć, etycznych zasad, które łączą się z uczniostwem, z tym, co to znaczy naśladowanie Chrystusa. Natomiast właśnie w tym pierwszym i drugim Tymoteusza i w liście do Tytusa, jakby można powiedzieć, widzimy odniesienie tych bardzo ogólnych zasad do życia konkretnego Kościoła i do problemów przywódców. Ci przywódcy są inni trochę. Tymoteusz jest inny niż Tytus, <clears throat> chociaż każdy z nich ma swój problem. Tytus został pozostawiony po to, aby zrobił to, co zostało do zrobienia, mianowicie ustanowić po miastach starszych miał, tak jak mówi pierwszy rozdział, 5 werset. No i ewidentnie mu to nie idzie. Znaczy, obawia się ludzi, są ludzie, którzy chcą być, mają ambicje, a tak naprawdę nie powinni być. Więc apostoł Paweł mu na różny sposób przypomina, żeby to zrobił, że to jest ważne, jakie są warunki, czym się powinien kierować, czym się nie powinien kierować. Generalnie można powiedzieć, z jednej strony to jest właśnie takie wskazanie na te wszystkie zasady, a z drugiej strony bardzo praktyczne wskazówki, jak to zrobić. Także taki list motywacyjny do przywódcy, aby zrobił to, co należy zrobić. Bardzo konkretne wskazanie.
A jeśli chodzi o pierwszy i drugi Tymoteusza, no to oczywiście one są trochę inne. Pierwszy Tymoteusza jest taki bardziej łagodny w pewnych emocjach. <coughs> Tutaj jakby ciągle apostoł Paweł ma swoją służbę, działa, ma jakieś plany i po prostu pisze list do Tymoteusza, który ma zająć się kościołem w Efezie. Bardzo dużo praktycznych zasad znowu dotyczących przywództwa, troski o nauczanie, bycia wzorem, jak różne grupy w zborze prowadzić, w jaki sposób się do nich odnosić, jak dyscyplinować, jak zachęcać. To wszystko kwestie finansowe. A więc bardzo dużo praktycznych rzeczy. Natomiast drugi list jest szczególny, dlatego że on jest tak naprawdę testamentem duchowym. Jest takim listem na krawędzi, w zasadzie z łoża śmierci. Bardzo dużo emocji, bardzo dużo takich emocji głębokich, dlatego że rzeczywiście Tymoteusz jest takim ojcem, takim synem w wierze apostoła Pawła i tych emocji jest naprawdę bardzo dużo. Trochę jest takiego lęku, dlatego że ten Tymoteusz się boi ewidentnie i apostoł Paweł próbuje go w różny sposób zmotywować. Z jednej strony prosi, z drugiej strony go tak, można powiedzieć, zaklina. Zaklinam cię przed Bogiem i Chrystusem Jezusem, który będzie sądzić żywych i umarłych. A z drugiej strony właśnie prosi go, tłumaczy mu, mówi: cierp, rozważ, miej w pamięci, wzoruj się, strzeż, przypominam ci, abyś rozniecił na nowo dar łaski, nie wstydź się i tak dalej. Są takie bardzo, no właśnie, znowu takie wskazanie na to, że tak naprawdę przywództwo rodzi się i umiera w sercu, to znaczy jest tak naprawdę dyspozycją serca, jest w jakimś sensie zależne od serca. To serce sprawia, czy robimy te rzeczy, które są do zrobienia, czy się cofamy, czy udajemy, czy markujemy pewne rzeczy, czy faktycznie konfrontujemy pewne sprawy, czy cierpimy, czy tylko udajemy, że cierpimy. Więc to są bardzo, bardzo głębokie tematy w kontekście szczególnie tego, że apostoł właśnie odchodzi. On o tym wie. I tutaj są te fragmenty właśnie z czwartego rozdziału. Dobry bój bojowałem, biegu dokonałem, wiarę zachowałem. I już wie apostoł Paweł, że umiera. Teraz oczekuje mnie wieniec sprawiedliwości, który mi w owym dniu da Pan sędzia sprawiedliwy, a nie tylko mnie, lecz i wszystkim, którzy umiłowali przyjście Jego. Swoją drogą jest to ciekawe dla mnie, jak teologowie liberalni mogą mówić, że to nie jest list apostoła Pawła. Tam jest kwestia greki, kwestia jakiegoś stylu, czy no, takich różnych rzeczy. Często się mówi, że to jest pseudoepigraf.
No, wydaje mi się, że to jest absurdalne. Znaczy absurdalne w sensie ludzkim. To znaczy tyle emocji, tyle osobistego wkładu jest w tych listach, że jest to po prostu nieprawdopodobne, skrajnie nieprawdopodobne, żeby ktokolwiek inny to napisał, albo żeby ktoś się podszywał pod Pawła w taki sposób, tak? Można się podszywać, nie wiem, w jakimś takim ogólnym wykładzie teologii czy czegoś w tym stylu, ale nie w relacji do Tymoteusza, no to są, czy to do Tytusa, tak? Czy w jakiejś tam zależności odnośnie Demasa, Łukasza i tak dalej na końcu, tak jak jest w drugim Tymoteusza, więc no moim zdaniem to są takie strasznie naciągane i takie wręcz bym powiedział potwierdzające paździerz, tak bym to powiedział, tych teorii. Po prostu naciągane argumenty. Mało ludzkie, o tak. Polecam te listy, są naprawdę ciekawe, są poruszające. A jeśli jesteś przywódcą w kościele, to myślę, że też jeśli się wczytasz właśnie w te emocje, w tą dynamikę, to bardzo pocieszające. Zarówno jeśli jesteś Pawłem dla jakiegoś Tymoteusza, jak jesteś Tymoteuszem i potrzebujesz swojego Pawła i może go nie masz, to posłuchaj, jak Paweł przelewa swoje serce, zachęca cię, motywuje, żebyś stał, żebyś był wierny, żebyś wytrzymał i że warto, bo warto. Panie, dziękujemy Ci za to, że dobrze jest Tobie służyć w Twoim Kościele, dobrze jest, Panie, służyć w Twoim Królestwie. Daj nam otwarte serca, dawaj nam odwagę, dawaj nam siły, dawaj nam wytrwałość, dawaj nam iść za apostołem Pawłem, tak jak był Tobie wierny, brać z niego przykład, że można, nawet będąc grzesznikiem, być ofiarnym i oddanym. Daj nam takie serca i ucz nas tego i uwielbia się właśnie w tym. Polecam wspieranie mojej służby. Wkrótce wylatuję do Tanzanii, także będę bardzo wdzięczny za pomoc. Więcej pewnie wkrótce powiem. Z Bogiem i do zobaczenia.